Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziękuję, że tu jestem. Z ojcem Aleksandrem toczymy boje o Andrzeja Boboli, dlatego się znamy, występowaliśmy razem w Radiu Maryja i w innych miejscach. On jest doktor, ja nie ukończyłem studiów jakichś poważnych, bo ja zostałem proboszczem w czwartym roku kapłaństwa <clears throat> i w jednej parafii jestem ponad 40 lat. Cały czas jestem tam, gdzie jestem. Ale mam trochę takiej wiedzy o świętym Andrzeju i nawet w tym dziedzinie, jakim jest związek świętego Andrzeja z Matką Bożą, to pewne rzeczy chciałbym dodać. Pierwsze to jest to, że rodzina Bobolów była bardzo maryjna. To była jedyna szlachta, która nie przeszła na protestantyzm w Polsce i oni dzieci bardzo wprowadzali w kult maryjny. I dlatego Andrzej Bobola już jako mały chłopak na pewno od rodziców był uwrażliwiany na związek z Matką Bożą. To jest pierwsza rzecz. Druga, oczywiście ta data 8 grudzień 1608 rok, kiedy się oddał Matce Bożej, ale jest później jeszcze drugie oddanie Matce Bożej. Bowiem kiedy Andrzej Bobola w nowicjacie przeżywał pewne trudności i miał problemy z byciem w zakonie, nawet chodziło o to, że mogli go wyrzucić. Andrzej Bobola wtedy klęknął przed Najświętszym Sakramentem, adorował Pana Jezusa i zrozumiał jedno, że tylko adoracja i żywa relacja z Matką Bożą, a więc to pierwsze oddanie to było takie literalne. Jeszcze był młody, w Braniewie, ale już później w nowicjacie wybrał Maryję za przewodniczkę życia. A więc oto oddanie drugie to było nawiązanie relacji z Maryją. Trzecia rzecz, do której chciałbym jeszcze dodać, to w Pińsku jest taki cokół, który pozostał do dzisiaj, czy w Janowie Poleskim, gdzie Andrzej Bobola zawsze przed wyprawą misyjną, tam była figura Matki Bożej i on szedł przed tą figurę i powierzał swoją misję Maryi. I jedna rzecz bardzo istotna, której nie było tutaj powiedziane, to jest pobyt Andrzeja Boboli w Nieświeżu. Pierwszą placówkę, jaką Andrzej Bobola otrzymał po święceniach kapłańskich 12 marca 1622 roku, to był Nieśwież. Dlaczego wspominam o tym?
Dlatego, że uważam, że tam Andrzej Bobola poznał swoją misję, swoje zadanie. Bowiem był tam niejaki książę litewski Albrecht Radziwiłł, który napisał książkę o objawieniach Mancinelliego, Juliusza Mancinelliego, które miały miejsce w 1608 i 1610 roku, jedno w Neapolu, drugie w Krakowie. I tak naprawdę tytuł Maryja Królowa Polski to nie jest wymysł nasz, ludzki. Matka Boża sama objawiając się Juliuszowi powiedziała, czemu mnie nazywasz Królową Polski? I teraz jakbyśmy weszli w to wszystko, zobaczcie, bo wiadomo, że nikt się nie podpisał pod tekstem ślubów lwowskich. Ale w moim przekonaniu, bo dotychczas to nie tylko Dobraczyński, przede wszystkim Dominikanie o tym bardzo mówią, że Andrzej Bobola jest autorem ślubów lwowskich. Dominikanie. A ci, którzy znają trochę treść ślubów lwowskich, to mówią jedno, że upomnienie się w tekście ślubów lwowskich o chłopów musiał dokonać ktoś, kto wśród tych chłopów dole ich znał, kto wśród nimi pracował. I wielce tego świata by się nigdy nie upomnieli o chłopów. Andrzej Bobola był tym, który wśród nich pracował, znał ich dole i mówił, jeżeli chcecie, żeby Matka Boża wam pomogła w wojnie, to wpierw naprawcie krzywdę, którą wyrządziliście prostemu ludowi. Ale w moim przekonaniu, moi drodzy, bo ja w tej książce Bohater Chrystusowy wskazałem na argumenty, że Andrzej Bobola może być ich autorem. Dlaczego? Bo właśnie tam w Nieświeżu był ten Albrecht Radziwiłł zafascynowany objawieniami w Neapolu. Napisał nawet taki gruby buch, książkę. Ksiądz Piotr Dzierżak ją dał przetłumaczyć, mieli ją nawet wydać w takim języku bardziej przystępnym, bo ona była napisana w języku łacińskim, miał wydać to. I Andrzej Bobola, takie jest moje wewnętrzne przekonanie, że gdy był w Nieświeżu, to ten Albrecht Radziwiłł, bo przecież zawsze proboszczowie z tymi ważnymi w miastach to współpracowali. I on niejako przekazał Andrzejowi te objawienia w Neapolu. I Andrzej Bobola to odczuł jako swoje zadanie, jako życiową misję. Bo zobaczcie, dlaczego śluby lwowskie Jan Kazimierz złożył dopiero we Lwowie te śluby. Dlatego nie mógł, przecież wiele było pięknych kościołów, bazylik, przez które szli, bowiem gdyby ktoś wielki tego świata, na pewno by się podpisał. Bo jak mówił, że to mógł prymas być, ktoś tam opisywał, że były inne oddania Matce Bożej Francji, ale patrzcie, jak Bóg wszystko przygotował. Czy wy wiecie, że król Jan Kazimierz przez 2 lata był w zakonie jezuitów we Włoszech? I kiedy nastąpił ten moment, a on był w tym czasie, jak te objawienia się dokonywały. I to było bardzo głośne we Włoszech, bo ten Juliusz Mancinelli to był jezuita. A więc on słyszał o tych objawieniach w Napolu, jak był w Rzymie, u jezuitów. I teraz zobaczcie, był wielce życzliwy wobec jezuitów. A więc te śluby musiał pisać ktoś, kto po pierwsze znał objawienia Mancinelliego, po drugie był wielkim czcicielem Maryi, co Andrzej Bobola był, po trzecie był wielkim patriotą, Andrzej Bobola też nim był, a więc wiele cech jest, które wskazuje, że Andrzej Bobola te śluby napisał. W związku z tym, że nie ma takich dokumentów konkretnych, nie możemy o tym powiedzieć, ale tutaj ten związek Matki Bożej z Andrzejem Bobolą jest bardzo charakterystyczny przez całe jego życie. On tam wskazywał, że on był tym moderatorem, założycielem Sodalicji Mariańskiej, ale weźcie pod uwagę, Andrzej Bobola w kazaniach swoich często zwraca uwagę na Maryję. I dlatego te ostatnie tchnienia jego życia, kiedy go męczyli, wołał Jezus i Maryja, to dlaczego te dwa imiona wołał? Bo to dla niego było najważniejsze. I w moim przekonaniu Matka Boża, ja w kazaniu wieczornym powiem, bo mam dowód, świadectwo, list, który napisał mi pewien zakonnik, jako list konkretnie, żeby do mnie to napisać, o Andrzeju Boboli w Kodniu, gdzie Matka Boża mu się objawiła tam. Ale to, żeby już nie zdradzać kazania, to zostawię sobie jako wisienkę na wieczór. Nie, kto będzie miał pójść, to pójdzie, kto nie będzie miał pójść, to nie pójdzie. Także Państwo, w taki sposób chciałbym kilka tych słów jeszcze dołożyć odnośnie, co ja wiem, nie? Bo jest wiele pewnych rzeczy, których jeszcze nie wiemy, ale jak jeździłem na pielgrzymkę na Białoruś, byłem tam wiele razy, To oprowadzano nas po kapliczkach, w których były obrazy Matki Bożej i mówili, że tu Andrzej Bobola się modli. One się zachowały jeszcze do lat 80., 90. minionego wieku. Nie wiem, jak jest dzisiaj, bo już dosyć dawno byłem na tej Białorusi, ale kilkanaście razy byłem i to z ojcem Paciuszkiewiczem, żeśmy zawsze jeździli we dwóch. Także jeszcze jak żem był pierwszy raz, to ten kościół, który dzisiaj jest sanktuarium Andrzeja, to były jeszcze magazyny, kłódki były. Ja mam zdjęcia porobione. A kardynał Świątek to jeszcze był zwykłym księdzem i byliśmy u niego w domu, jak u takich dwóch sióstr mieszkał jako kapłan. Także moje pierwsze wyjazdy tam na te tereny Andrzeja Boboli to były w latach, pod koniec lat 80., na początku 90. I to mi jakoś pozostaje w głowie i myślę, że taka podsumowywać to wszystko, Andrzej Bobola mówi nam jedno, że najważniejsza jest zdrowa, autentyczna relacja z Maryją, że nie nabożeństwa, nie pielgrzymki, ale rozmowa z Maryją. Wsłuchiwanie się w co Maryja nas mówi. I myślę, że te wszystkie rzeczy, które Andrzej Bobola czynił, to były z wielką pomocą Matki Bożej. Maryja go zaprowadziła do Jezusa, żeby złożył takie piękne świadectwo. I stąd, czego my możemy się wszyscy nauczyć od Andrzeja Boboli, to jest to, że ciągle poprawiajmy naszą relację z Matką Najświętszą. Nie zostańmy na tym, co było, ale czyńmy, by to była relacja coraz bardziej taka żywa i więcej słuchajmy Maryi, jak do niej mówimy, a wtedy lepiej na tym wyjdziemy.